Co wiecie o Halloween?
Święto z zagranicy.
Święto celtyckie? Tak, celtyckie chyba.
No wiem, że straszy wtedy, tak?
W Anglii jest to święto, gdzie wszyscy się weselą i może tak sam pochodzę z Anglii, więc takie święto my tam mamy, że to jest święto, w którym wszyscy się radują i sobie dają cukierki.
Okay. Co wiesz o Halloween?
Dobra, to jest święto w Stanach, jak chyba wiem, no nie?
A co o nim sądzisz?
Co o nim sądzę? Jest fajne.
Co wiecie o Halloween?
No ja się za bardzo nie interesuję Halloween, więc nie wiem za dużo.
Co i kolega?
No święto amerykańskie.
Amerykańskie.
Tak.
W sumie to niewiele, tylko że jest to jakieś święto zapożyczone z kultury irlandzkiej, z tradycji angielskiej, no i że zostało przywłaszczone do nas, no i teraz się u nas odbywa.
Nic nie chcę wiedzieć o Halloween.
Czyli pan go nie obchodzi, tak?
Nie obchodzę, bo to nie jest polskie święto.
O Halloween.
Tak.
Że jest to święto pochodząc z Ameryki.
Tak.
Że dzieci się przebierają i chodzą i po domach szukają cukierków. I tyle chyba.
A co o nim sądzisz?
Według mnie jest dobrym świętem i nie rozumiem, dlaczego ludzie w Polsce tak bardzo narzekają na Halloween.
To święto zostało przeprowadzone tak gdzieś ze Stanów Zjednoczonych, no i obchodzone jest u nas w Polsce ten dzień.
To wiemy, że to jest fajne święto, tylko że w Polsce to nie jest zbyt bardzo obchodzone.
Że Polacy nie są tolerancyjni dla tego święta.
Tak. Zgadzam się.
Co wiem o Halloween? W zasadzie niewiele ludzie się przebierają. Pragną cukierki.
<laughs> A co sądzisz o tym święcie?
To chyba nie moja bajka.
Co wiesz o Halloween?
Nie wiem nic. Wiem, że to święto i generalnie to tyle.
A obchodzisz je jakoś?
Nie, nie obchodzę też święta Wszystkich Świętych, więc w zasadzie to jestem taki ogólnie jakiś taki bezzwyczajowy, niestety. Bardzo mi przykro.
W polskim wielu ludzi traktuje to z wielkim dystansem i moim zdaniem dużo ludzi powinno definitywnie zluzować.
Co pani sądzi o Halloween?
A co to nawet nie wiem, co to jest.
A co sądzicie o nim?
Ja nie mam zdania, dla mnie jest nieistotne.
W Polsce nie ma takiej tradycji, więc też nieistotne.
A obchodzicie go?
Nie.
Jestem zmuszony.
Co sądzicie o tym święcie?
No, ja tak jak mówię, nie interesuję się, nie mam na ten temat zdania, ale raczej chyba nie negatywnie.
Toleruję, ale nie jest to dla mnie jakaś super forma zabawy.
Też toleruję, ale jakoś.
Co sądzisz o tym święcie?
Sam nigdy nie brałem w nim udziału. Natomiast grupki dzieciaków, które biegają po ulicy i próbują zbierać słodycze od takich lub innych ludzi, jakoś mi bardzo nie przeszkadzają, jestem neutralnie do tego nastawiony.
Dlaczego pan go nie obchodzi?
Dlatego, że to nie jest polskie święto. Poważam święta amerykańskie, bardzo fajne. Nawet jak byłem w Stanach, to brałem udział w takim Halloween, ale u nas mamy tyle świąt polskich, że jeszcze jedno jakieś takie, powiedzmy, szalone święto, to lepiej poczytać dziadów sobie na cmentarzu spokojnie, a nie szaleć.
A jak obchodzilibyście to święto?
No, znaczy ja urodziłem się w Stanach, więc wiem, jak to jest, ale ogólnie to obchodziłem to święto, chodziłem po domach, zbierając cukierki.
No fajnie można. Na pewno hucznie obchodzić, to pierwsze. No i na pewno jakieś przyjęcia halloweenowe też musi być, prawda?
A za co byście się przebrali?
Znaczy ja bym na pewno ubrał bluzę, maskę Darth Vadera i tyle. <laughs>
Za śmierć po prostu.
Obchodzisz je?
Nie miałem jeszcze z kim, ale chętnie mógłbym obchodzić.
A jak byś je obchodził, jeżeli byś miał okazję?
Myślę, że jakąś może imprezę z przebieraniem się <laughs> albo też pochodzić po domach, tak żeby przebrać dom i pozbierać cukierki.
Co pani sądzi o tym święcie?
Że jest niekonieczne w naszym kraju.
Czyli go pani nie obchodzi?
Jako tako w Polsce nie, we Francji jak byłam, to widziałam, nie tak tyle co uczestniczyłam, co zaobserwowałam.
Jak obchodzisz to święto?
Ja generalnie przebywam w Anglii, więc jakoś nie obcuję z tym świętem w Polsce. Ale więc jeżeli jestem u rodziny, to jest zachowana tradycja i jednak wszystko tak, jak powinno być.
Znaczy, nie obchodziłbym w ogóle, bo nie czuję takiej potrzeby obchodzenia tego święta, także nie wyobrażam sobie siebie w grupkach takich dzieciaków, nie wiem, 3-4 lata temu biegających po ulicy, zbierających cukierki.
Co sądzicie o tym święcie?
No ja sądzę, że to jest fajna zabawa, ale w innych krajach, na przykład w Stanach Zjednoczonych czy Anglii.
No jest fajna zabawa, bo można się pośmiać z kolegami, pozbierać cukierki i się fajnie bawić.
Dlaczego pani jest do tego wrogo nastawiona?
Bo psuje młodzieży w głowie, proszę pani.